Wiercipiętek i odlatujące jesienią ptaki. Pewnego dnia Wiercipiętek poszedł pobawić się ze swoimi leśnymi przyjaciółmi. Była jesień, a ulubioną jesienną zabawą Wiercipiętka było łapanie kolorowych liści zrzucanych mu z góry przez znajomego ptaka. Wiercipiętek poszedł więc do bociana, z którym najczęściej się tak bawił. Dzień dobry, bocianie, zawołał. Z wielkiego gniazda wyłoniła się głowa bociana. Cześć, Wiercipiętku, klekle, właśnie miałem lecieć pożegnać się z tobą. Pożegnać? Zdziwił się Wiercipiętek. Dlaczego? Dzisiaj odlatuję, zobaczymy się dopiero na wiosnę. Ale dokąd odlatujesz? Dopytywał się Wiercipiętek. I dlaczego na tak długo? Lecę do ciepłych krajów, dlatego że tu robi się zimno, a ja nie mogę włożyć kurtki tak jak ty, więc nie przetrzymałbym zimy. Lecę tam, gdzie jest ciepło. Ojej, zmartwił się Wiercipiętek. Jaka szkoda, myślałem, że się pobawimy. Niestety muszę lecieć, odpowiedział bocian, ale obiecuję ci, że wiosną, jak tylko przylecę, od razu do ciebie zajrzę. Do widzenia, krzyknął i odleciał. Do widzenia, mruknął Wiercipiętek i poszedł szukać jaskółki. Może ona się ze mną pobawi. Jaskółko, jesteś u siebie? Zawołał Wiercipiętek, stojąc pod jej gniazdkiem. Jestem, jestem, odpowiedziała jaskółka. Poczekaj chwileczkę, zaraz wyjdę, tylko skończę się pakować. Pakować? Zdziwił się Wiercipiętek. To ty też wybierasz się w podróż? Tak, nie wiedziałeś? Jaskółka wyszła ze swego gniazdka. Lecę do ciepłych krajów. Niestety muszę się już pożegnać, bo nie zdążę dołączyć do innych jaskółek, które już lecą. Do widzenia, przypilnuj mojego domku do wiosny. I odfrunęła. Smutny Wiercipiętek po drodze spotkał jeszcze znajome gęsi, które zawołały tylko: do zobaczenia na wiosnę, Wiercipiętku! Gęsi też odlatują? Zdziwił się Wiercipiętek. To znaczy, że w lesie nie będzie już żadnych ptaków. Wracam do domu, opowiem wszystko mamie. Po drodze spotkał wróbelka Ćwirka. Do widzenia, Ćwirku, do zobaczenia wiosną. Zdziwiony wróbelek spytał: ty gdzieś wyjeżdżasz, Wiercipiętku? Nic mi nie mówiłeś. Ja nigdzie nie wyjeżdżam, ale ty musisz lecieć do ciepłych krajów. Co ty opowiadasz? Oburzył się Ćwirek. Ja nigdzie nie lecę, zostaję tu na całą zimę. I co, nie będzie ci zimno? Zdziwił się Wiercipiętek. A ja myślałem, że wszystkie ptaki lecą do ciepłych krajów. Może i będzie mi zimno, ale mam nadzieję, że ktoś zbuduje dla mnie karmnik i czasem da mi okruszki do jedzenia. Hurra! Ucieszył się Wiercipiętek. Ćwirek zostaje! I pobiegł do domu poprosić tatę, żeby zbudował specjalny karmnik dla wróbelka.